Witam serdecznie. Póki mam ostatnią chwilę, to w końcu otworzę to październikowe pudełko Pumpkin Spice od Pure Beauty, bo za chwilę będzie edycja urodzinowa, oczywiście zakupiona przeze mnie. Zakupiłam także Hushabye, dziewiątą edycję, także można się spodziewać. Fajna grafika, taka typowo jesienna. Jest i ulotka, z której będziemy korzystać, no i możemy dobrać się w końcu do zawartości. Pierwsze, co chciałam mieć w rękach, to tusz od marki Rimmel. Rimmel jak dotychczas mnie nie uczulał, ale dokładniej niż sprawdziłam teraz ten skład, będę musiała sobie go prześwietlić. No i przetestować, bo to u mnie różnie bywa z tym uczuleniem na nikiel. To nieraz po prostu opakowanie może uczulić, bo metale ciężkie przechodzą do produktu. Tutaj no, mamy polimery akrylowe, silikony, ale to jest normalne w kosmetykach do makijażu. Mamy też alkohol denaturyzowany, co mnie trochę niepokoi, ale z tego względu tuszu do rzęs nie skreślam. Jest on wart pięćdziesiąt cztery złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za dziesięć mililitrów. Jest to dosyć duża pojemność i ma bardzo fajne takie trzy D opakowanie. Widzicie, te napisy są takie, że można je poczuć pod palcami. Następne, co mi wpadło w ręce, to serum przeciwzmarszczkowe do twarzy, szyi i dekoltu firmy Ziaja i jest to taka edycja Baltic Home Spa. Ona się wyróżnia zapachami, naprawdę te zapachy są obłędne. Tu w składzie, co mi się nie podoba, to jeden taki tani zapychacz, wypełniacz, który się nazywa Sodium Polyacrylate. Reszta jest w porządku, dziewięćdziesiąt mililitrów kosmetyk do przemyślenia i kosztuje on dziewiętnaście złotych i osiemnaście groszy za dziewięćdziesiąt mililitrów. Mamy tutaj też dezodorant mineralny od firmy Arganowe, prawie w stu procentach naturalny. Powinien działać ochronnie dwanaście godzin. A jak tu to wygląda składowo? Skład jest w porządku. Mamy tutaj ałun. Ja już kiedyś kosmetyków z ałunem używałam. Na mnie działa zadowalająco jak na produkt naturalny. Także no, jestem pozytywnie zaskoczona. Nasz dezodorant mineralny kosztuje prawie osiemnaście złotych za pięćdziesiąt mililitrów.
Kolejnym produktem jest primer pod makijaż firmy Hypoallergenic Bell. Jest on w cenie prawie trzydziestu pięciu złotych za trzydzieści gramów. Sytuacja w składzie jest taka, że opiera się ten produkt na wazelinie, czyli będzie no, zapychał nam pory. Jest to produkt ciężki, na pewno te pory wypełni na chwilę, ale potem możemy się borykać z zanieczyszczoną skórą, z trądzikiem. Także no, jak już kto tam uważa. Ja bardzo mało używam primerów, to się zdarza u mnie naprawdę raz do roku, czasami dwa. Także ten kosmetyk pewnie pójdzie na moje Vinted i Lovelusia, więc zapraszam, gdyby ktoś chciał. Teraz taki większy kosmetyk sobie weźmiemy i jest to szampon pokrzywowy do włosów normalnych. Ok, przyjrzyjmy się temu. O nie, sodium laureth sulfate. Mm, to już odpada, bo będzie nam wysuszał włosy. Naprawdę alkohol tutaj jest. O, ten zły wysuszający, czyli podwójne wysuszanie. No i nie. Mamy jeszcze M E A, tego już dawno nie widziałam w kosmetykach. Mm, kategoria y, aminy też, no nie bardzo. No i z tego, co tu zobaczyłam, to wszystko, do czego mogę się przyczepić, ale na pewno używać nie będę. Niestety jest to jakaś nowa firma, mm, Urtica Herba. Mam nadzieję, że dobrze czytam. dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Można było dostać różne wersje. A cena tych szamponów to czterdzieści złotych za dwieście pięćdziesiąt mililitrów. No, powiem Wam, że drogo. Następny produkt to pomadka firmy Max Factor, dwa tysiące kalorii i ona jest taka aktywująca, że przez P H aktywowany jest kolor skóry, czyli jak rozumiem, jest to pomadka tintująca. Zajrzałam tu do składu i powiem Wam, że skład jest krótki i nic szkodliwego, czego trzeba by się było obawiać, nie znalazłam. Także chyba przetestuję, chociaż ja tych pomadek tintujących trochę mam, ale zawsze coś nowego można sprawdzić. Nie jest ona tania, bo kosztuje prawie pięćdziesiąt złotych za cztery przecinek cztery mililitra. No i mamy też w końcu w jakimś normalnym, standardowym <laughs> kolorze, czyli czarnym eyeliner do rysowania kresek. Ponoć jest mocno napigmentowany, z tego co tutaj napisali.
Skład dosyć krótki, nie wiem jak tam z tym czarnym barwnikiem, czy mnie nie uczuli, ale to jest do sprawdzenia. Raczej nie powinien. Cena tej kredki to prawie trzydzieści trzy złote za zero przecinek sześć mililitra. Co my tu jeszcze takiego dużego mamy? Pojemność czterysta mililitrów, no pokaźna. Wianek Essence. Opakowanie po prostu nie przypominające mi tej firmy. Coś nowego. Taka klasyka basicowa. Żel pod prysznic. I tutaj wariant Aura. Jest on w cenie czternastu złotych. No, za czterysta mililitrów w tych czasach, no to powiedzmy, że jest idealnie. Można było dostać jeszcze wariant Ember, Flare i Harmonii. Mm, sprawdzę zaraz zapach. Mm, taki, powiem Wam, że perfumowany. Nie lubię takich zapachów. Nie wiem, co ja tam y, czuję, ale nie podoba mi się ten zapach. Jeżeli o skład chodzi, znajdźmy go tutaj. No, tu jest bezpiecznie. Tak, nie mogę się przyczepić. E, Aura, może jakiś opis tutaj był ciekawy. Skutecznie oczyszcza, pozostawiając skórę gładką i nawilżoną. Jego formuła wzbogacona o glicerynę i pantenol zapobiega uczuciu ściągnięcia. Dobra, sami sobie przeczytacie. <laughs> Chyba wiem, co mi tak nie pasuje w tym zapachu. Jest tutaj wymieniony im, imbir, no to akurat nie, ale jaśmin. Nie lubię zapachu jaśminu. To chyba o to chodzi. No i kaszmir. Z firmy Dermedic mamy tutaj tonik. I jak to tu wygląda składowo? No, dużo tutaj mamy emulgatorów. Nie jest to najlepszy skład toniku, jaki widziałam. dwieście mililitrów, no ale nie ma też tragedii, żeby nie było. <laughs> trzydzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za dwieście mililitrów. Działa przeciwbakteryjnie i przeciwzapalnie dzięki zawartości kompleksu Acnacidol. Pozostawia skórę świeżą i gładką, przygotowując ją do aplikacji kolejnych produktów. Trochę mi się bardziej po składzie kojarzy to z demakijażem niż z tonizowaniem. Ale okej. Bardzo długo czekałam na jakiś balsam. I oto jest. Błagam, żeby tylko skład tego nie... No, sami wiecie co.
No niestety długo, długo w składzie było fajnie, aż na końcu pojawiły się te polimery akrylowe. No nie, ja sobie skorzystałam ostatnio z Endermologii, wykupiłam sobie cały pakiet, nie mam zamiaru teraz zanieczyszczać swojej skóry polimerami akrylowymi. No i moja ulubiona firma na sam koniec, wisienka na torcie, jest to krem pod oczy firmy Biolaven. Powinno być wszystko dobrze w składzie. Troszkę się boję, że ten skwalan będzie dla mnie troszkę za ciężki pod oczy, ale oczywiście przetestuję. Cena tego kremu pod oczy dosyć wysoka, bo prawie czterdzieści dwa złote za piętnaście mililitrów. No i co? Do pudełka włożyłam rzeczy, które zapewne sobie zostawię. Poza pudełkiem znalazły się trzy kosmetyki, które pewnie wystawię na Vinted. Czy jestem zadowolona? Myślę, że tak. No, najbardziej chyba z tuszu, o ile nie będzie mnie uczulał, z tego rolonu pod pachy, z pomadki, z kremu pod oczy. Jestem ciekawa tego eyelinera. No, Baltic Home Spa Ziaja to będzie trochę mój grzech, <laughs> ale zapach mnie po prostu kupił. Z tym wiankiem i chyba zużyję go jako mydło do rąk po prostu, bo ten zapach mi troszkę nie siedzi. To by było na tyle, jeśli chodzi o tą edycję. Możecie pisać tutaj w komentarzach, jak tam Wasze testy, jakie spostrzeżenia macie na temat tej edycji. No i szykujemy się już powoli do edycji urodzinowej. Pudełko będzie powiększone. Jestem bardzo ciekawa, co się tam znajdzie. A jeśli chcecie, mogę Wam jeszcze pokazać moje zamówienie z SYLVECO, bo uznałam, że w tym roku żadnych kalendarzy adwentowych nie będę kupowała, bo to w gruncie rzeczy zawsze jest tak, że nie ma tam tych kosmetyków, których ja potrzebuję. Więc skorzystałam sobie z promocji SYLVECO i kupiłam sobie no, taki duży, duży zestaw kosmetyków mi potrzebnych i dostałam tam chyba sześć dodatkowych darmowych. Też jeszcze <laughs> nie odpakowałam tego pudełka, także zrobię to przy Was i już będziecie mieli taką polecajkę um, ode mnie, która na pewno um, ma dobre składy. Więc tak, to jest to moje wielkie pudło od SYLVECO. Będę je musiała dopiero otworzyć.
Będę to tak przenosić z pudełka, bo jakbym to chciała dać na bok, to mi się to wszystko wysypie. E, więc tak, tu już mamy szampon regulujący, dwie sztuki, na, nawilża i normalizuje. I jest w moim ulubionym zapachu. Bardzo fajnie e, koi moją skórę głowy. No pięknie pachnie. No, to jest naprawdę e, otulająca, e, kojąca, przyjemna przygoda pod prysznicem, w wannie i potem jeszcze unoszący się zapach po myciu włosów. To jest po prostu bajka. O, tutaj też mam szampon do włosów, ale tym razem wzmacniający i wygładzający. A jak pachnie? No, bardzo podobnie, bardziej winogronowo. Co my tu jeszcze mamy? No, żel do ciała. Ach, będę pachnieć, Boże święty. Cudownie. Bardziej winogrono. Tam w tych szamponach było czuć bardziej lawendę. Co my tu jeszcze? Maseczka peeling do twarzy. To akurat dostałam gratis. Nie wiem, czy będę stosować. Kiedyś chyba miałam. Nie chcę stosować, no bo wiecie, to jest taki chyba peeling mechaniczny z drobinkami. Dobra, mało ważne. To też dostałam za darmo. Delikatny żel do ciała z miętą pieprzową, alantoiną, mocznikiem, czyli będzie tak i troszkę delikatnie złuszczał naskórek i nawilżał jednocześnie. No, wyczuwalna tutaj jest ta mięta i takie zioła. Ja też sobie kupiłam dezodorant naturalny z Biolaven. Wszystko z tej samej linii zapachowej. Odżywka do włosów, no pewnie musi być. I tutaj druga sztuka. Mgiełka do ciała. No tak, no bo jak szaleć, to szaleć. Nawet teraz się spryskam, bo już dawno nie miałam tej mgiełki. To są dla mnie naturalne perfumy. Ja żadnych perfumów z alkoholami nie użyję, bo mi się potem robi niedobrze, boli mnie głowa. A y, po czymś takim nie mam żadnego dyskomfortu. Balsam do ciała. No tak. Co my tutaj jeszcze mamy? Emulsja myjąca do twarzy. To dostałam gratis. I tutaj mamy taki boks e, niespodziankę. <laughs> On był chyba w cenie e, pięćdziesięciu złotych i no nie wiem, co tam jest. Kurczę, gdzie ja dałam ten nóż? No i proszę, co mi tutaj dali?
Płyn micelarny, tonik dwa w jednym. Bardzo dobry produkt, już go miałam, e, użyłam do końca. No to jest jedyny działający produkt dwa w jednym, do którego nie mogę się przyczepić, bo jest no, naturalny. Można używać i, i jako produktu do demakijażu, i jako toniku. Żel oczyszczający do twarzy z alantoiną, pantenolem i kwasem migdałowym. No to już e, troszkę gorzej, e, bo no, kwasy jakoś tak dziwnie działają na mojej cerze. Krem do twarzy z ekstraktem z korzenia cykorii. A to ciekawe, na dzień. No, dobrze, fajnie. I tu mamy peeling do twarzy. I tu on będzie też taki fizyczny z tymi mikrogranulkami. No, średnio. To chyba pójdzie na Vinted. Krem chyba sobie zostawię. No, żel pójdzie dla kogoś, komu się sprawdza taki typ kosmetyku. No i płyn micelarny, tonik w jednym zostawię. O, teraz tutaj ciężko dostać jeszcze się do jakiegoś kosmetyku, bo mam same te pianki w kartonie. Ale co tu jeszcze jest? Żel do higieny intymnej. I to chyba zamówiłam normalnie do zamówienia. Ziołowy płyn do płukania jamy ustnej. Polecam, to już jest mój trzeci. On nie zawiera alkoholu, a wiecie, że nie można płukać zębów jamy ustnej płynami z alkoholem, bo one nie tylko zabijają te złe bakterie, ale także te dobre. No i wysuszają śluzówkę, a to nie jest wskazane. Gratis dostałam zielko, to do łazienki. <laughs> Przyda się. Ja też zamówię, a ten krem pod oczy dostałam gratis. No i fajnie. Będę miała drugi krem pod oczy. Z czym on jest? Z nasionami lnu do skóry suchej, wrażliwej. No. To dla mnie. Krem do twarzy na dzień z Biolaven. Tu mam jakieś ulotki. Też ulotki. Jakieś próbki.
Dobra, chyba nic nie przegapiłam. To raczej wszystko. No i proszę mi <laughs> powiedzieć, ile to wszystko może kosztować? Ile byście za to dali? No to już Wam mówię, to wszystko kosztowało mnie dwieście siedemdziesiąt siedem złotych. I mam tutaj zapas szamponów, odżywek, żeli pod prysznic, no wszystko, czego potrzebuję. Polecam firmę Sylveco i jej odnogi, szczególnie Biolaven. No i co? Do usłyszenia!